Dzisiaj jedziemy na rajd z Krakowa do Młoszowej. Jedzie ciocia Aga, ciocia Gabrysia jedzie, jedzie Wojtuś, jedzie Patryk, jedzie Antek, Kacper.
Leszek?
Dziadek nie jedzie. Patryk, może powie coś do kamery? Na przykład, czy chciałeś jechać na taki rajd?
Chciałem, wyobrażałem sobie, ale byłem chory, bo bolało mnie gardło wczoraj. Dzisiaj też mnie trochę boli, ale zdecydowałem się pojechać i na razie jest fajnie. Bardzo.
Antek, co ty powiesz?
Sio!
<laughs> Kacper, co powiesz? Chcesz coś powiedzieć?
Ja powiedział, że zapowiada się fajnie.
Wojtek, powiesz coś do kamery?
Sio kamera!
Cieszę się, że jedziesz na rajd?
To my pojedziemy tędy, nie? Ja myślałam, że jakimiś łąkami.
Tędy. Tu. To jest zaznaczone. Tu.
Łąkami też pojedziemy.
A potem wjedziemy w Puszczę Dulowską.
W Puszczy będziemy jechać.
Tu jedziemy koło Doliny Mnikowskiej, tu.
Daj.
No.
3, 2, 1, start!
Naprawdę łańcuch źle chodzi. Jeszcze szybciej! Jeszcze szybciej! Jeszcze szybciej!
Teraz robimy podjazd pod górkę. Chyba pod Baczyn. No jak się chłopcy jedzie?
Super, fajnie.
Co? Podoba się wam na rajdzie? Jak ci się na rajdzie podoba?
No bardzo!
<laughs> Dwa słowa do mikrofonu.
Świetnie, chętnie to powtórzę. Ale na innym rowerze.
To powiedzcie jeszcze na zakończenie rajdu, co wam się podobało.
Fajnie było.
Trasa, organizacja.
Nie, było, w ogóle trasa była fajna.
Fajna była trasa.
Pogoda była fajna.
Wiem. I jeszcze Wojtek miał farta, bo mógł sobie, bo nie musiał pedałować.
Fajnie było.